Cześć! W tym poradniku omówimy przedmiot w grze League of Legends Bluźniercza Hydra. W skład tego przedmiotu wchodzą dwa przedmioty epickie, Tiamat i Tłuczek. Cały przedmiot kosztuje trzy tysiące trzysta monet. Przedmiot ten daje nam sześćdziesiąt punktów obrażeń od ataku, osiemnaście punktów destrukcji i dwadzieścia jednostek przyspieszenia umiejętności. Ma on dwie umiejętności. Pierwsze, rozpłatanie. Ataki zadają obrażenia pobliskim wrogom od, e, przeciwnika lub obiektu, który zaatakowaliśmy, skalujące się wraz z naszymi dodatkowymi punktami obrażeń fizycznych. Drugim jest umiejętność po użyciu tego przedmiotu. Ma on czas odnowienia dziesięć sekund, nazywa się heretyczne rozpłatanie. Zadaje pobliskim wrogom obrażenia, tak samo skalujące się z naszymi punktami obrażeń. E, zwiększa obrażenia fizyczne, zadawanie wrogom poniżej pięćdziesięciu procent zdrowia do, e, da-, e, danego także pułapu skalującego się z naszymi, e, punktami zadawania obrażeń. Jak widzimy, po zaatakowaniu przeciwnika wokół niego wyświetli się kółko i w tym obszarze nasza, e, nasza pasywka tego itemu bije. Jak widzimy, po zaktywowaniu tej umiejętności nasz atak zada więcej obrażeń niż zadałby normalnie. Normalnie bije sto czterdzieści pięć obrażeń, jak możemy zauważyć, a po aktywowaniu bije też sto, sto czterdzieści pięć obrażeń, ale w całym obca-, obszarze wokół nas. Jak widzimy, normalnie to bije przeciwnikowi dwadzieścia dziewięć punktów obrażeń tylko, a po naciśnięciu bije to więcej, a także, jak mogliśmy doczytać, zadaje więcej obrażeń przeciwnikom z punktem, punktami życia mniejszymi niż pięćdziesiąt procent. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika, zachęcam do oglądania innych poradników i subskrypcji.